Cześć, jestem na stacji Bydgoszcz Leśna pierwszy raz. Od razu wszedłem na perony i już coś jedzie. Stonka i Gagar chyba? Tak, biało-czerwona Stonka i zielono-szary Gagarin. Piękny duet. Kolejny pociąg, tym razem jest to pociąg osobowy Arrivy do stacji Bydgoszcz Główna. Kierownik pociągu wsiadł, dał sygnał, że można jechać, drzwi się zamykają, sygnał S dwa świeci i skład rusza już bez postoju. Zatrzymał skład. Dziękuję za sygnał R P jeden i rusza. Mamy nawet zapowiedź pana megafonisty. Wjeżdża pociąg Regio do Torunia Głównego, prowadzi L dwa. Wjeżdża w perony stacji Bydgoszcz Leśna na tor drugi przy peronie drugim. Zatrzymuje się, sygnału na razie nie ma. dwadzieścia dwa W E G zero dziewiętnaście. Sygnał S dwa świeci. Pani kierownik pociągu odprawia skład. Schował się pod nóżek i rusza w dalszą drogę.
I już nabiera prędkości bardzo szybko, elegancko. Miejscówka szybko zmieniona i widzę, że powoli po łuczku toczy się jeden z moich ulubionych składów, jakim jest Intercity Piast. No i na Gdynię się kieruje, po prawej stronie są tory na Toruń. E P zero siedem tysiąc osiem Intercity Piast relacji Kraków Główny, Gdynia Główna. A w naszym kierunku zbliża się jeszcze jeden pociąg i jest to Arriva. Szynobus. No i dziękuję za sygnał R P jeden Baczność. Do Chełmży. No i on z kolei odbija w prawą stronę w kierunku Torunia.